Naszym gościem Paweł Kępa, strzelec jedynej i zwycięskiej bramki z Lechią. Jak to jest strzelić taką bramkę?
Jedyna i zwycięska bramka. Fajnie naprawdę, że tak się to wszystko ułożyło. No cóż mogę powiedzieć, jest to chyba jedna z ważniejszych bramek w mojej przygodzie z piłką. Yy, szczerze powiedziawszy, o strzeleniu tej bramki nie wiedziałem, co zrobić, w którym kierunku biec. Bardzo się z tego cieszyłem. Yy, czekaliśmy długo, długo na losowanie, kto w następnej rundzie Pucharu Polski trafiło na Wisłę. Szczerze powiedziawszy, myślałem sobie cicho w głowie, że fajnie by było, jakby to była Wisła, tym bardziej, że nasz prezes Szubryt jest sponsorem także Wisły Kraków. Będzie miał pewnie rozdarte serce, bo będzie kibicował zarówno nam, jak i Wiśle, ale myślę, że pokażemy może jeszcze jakąś niespodziankę i uda się może zrobić coś jeszcze z Wisłą Kraków.
Spotkanie z Lechią było twoim pierwszym spotkaniem, w którym grałeś przeciwko drużynie z Ekstraklasy?
Powiem powiedziawszy, powiem szczerze, że wcześniej grałem długo, długo lat w Hutniku Kraków, bodajże wtedy jeszcze nie było Ekstraklasy. Była wtedy pierwsza liga, druga liga, Hutnik wtedy był w drugiej lidze, także parę występów wtedy miałem w drugiej lidze. A z Ekstraklasą, z meczem grałem pierwszy raz.
Kolejne spotkanie w jednej ósmej Pucharu Polski z Wisłą. Jak myślisz, Wisła ma się czego obawiać?
Fajnie by było, jakby tak myślała. E, wiadomo, u nas jest specyficzne boisko, troszeczkę nierówne. E, jak tutaj mówimy sobie wszyscy chłopaki, chłopcy w szatni mówimy, że jest to yy, paszcza lwa, gorący teren. Niech sobie Wisła, no zobaczymy, no przyjedzie tutaj, na pewno powalczymy, nie, nie złożymy rękawic. Obyśmy sprawili jeszcze jedną niespodziankę w Pucharze Polski.